Cześć siemanko, witam was w pierwszym odcinku Happy Wheels. Dziś u mnie gościnnie Wędrowiec 11.
Tak, to jest szczera prawda. Ja was witam osobiście, bez Iwony, a dziś jest mnie, no, wiadomo kto.
Mhm.
No co?
No wędrowiec 11.
O Boże, nie mogę się tego <laughs> razu powiedzieć.
Mhm.
Dobra, dziś będzie pierwszy odcinek serii Happy Wheels. I zagram sobie w Browse Levels, jakieś takie.
Zagrałem sobie w Brawl Stars. Weź, chyba jesteś śpiący.
<laughs> Jestem śpiący, czekaj.
You can't move glitch. Dawaj. You can't move glitch.
Gdzie? Nie, włączyłem jako playka. Samo dobra. Jedziemy.
Wejdzie?
Dobra. To było przepiękne.
Okej.
Jest Z table race fix.
Pierwsza wygrana.
Jakiś wyścig. Naprawiony. To jedziemy.
Tylko szkoda, że tak ci długo właśnie.
Aj tam. Mogę cięcie zrobić. O kurwa.
Co przeklinasz, bo nie trzeba wypikać.
Dobra, to będzie. O, pi. Wow, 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 wow.
Ty nawet się ruszać tutaj nie musisz.
Do armaty! No wlaź tam do tej armaty, czekaj. O. O.
Włóż go.
E. E. Jest, moje flaty też polecą. Uwaga, uwaga.
A założymy się, że zostanie z niego tylko serce?
Daję. Ło. Wygrałem.
Okej.
Super, to mi się podobało.
Dawaj coś fajnego.
Transplanted.
Korej.
Kill the Illuminati. To kim będziemy?
Wiesz?
Oj, co no nie?
No, jasne.
Zabijamy Illuminati.
Illuminati.
Ludzie, wy to słyszycie? Chyba to trzeba wziąć ten dziaduszkę. A! Ło, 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 sorry! Sorry! Nie, tu trzeba wziąć dziaduszka ewidentnie. To nie.
Kill the Illuminati. Tam nawet oczka nie było.
Nie!
Illuminati
Wow, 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 wow. Oh my leg! Nie! Wyleciałem?
Brawo, Mr. Mafix!
Gratuluję. Ja zabiję Illuminati. Może kiedyś. Ło, ło, dobra, dobra. O, co ty jej robisz? Kisiu.
No, pojazdem ludzie, no, nic się nie dzieje.
Nie ma, tutaj nic się nie dzieje.
Się nie stało.
Dziś będzie FNAF na kanale.
Oczywiście z wędrowcem.
Tak, z wędrowcem oczywiście. Ich będzie, nie wiem. No.
Dawaj.
Dobra, tak bez komentarza, co to tylne robi, ale...
Jechaj. O, przestań.
<laughs> O, dobra.
Było.
O, balans, balans, balans.
Kto jest czy kobieta, czy mężczyzna?
Balans! Czekaj, wywalę kobietę. A nie, dobra, to się bawię.
Jasne, że kobieta.
<laughs> Jeszcze raz. Iluminatów trzeba zabić. O.
Dobra, ich zostaw, oni są idiot.
O, dobra, dobra, dobra.
To mi idzie na rękę, przynajmniej się pozbędę.
<laughs> Gówno. Gówno, gówno.
Wiesz co? Weź, daj, przejmę sobie.
Serio?
Tak.
O, sorry, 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 coś się zwaliło.
No, wyłączyłeś Kill the Illuminati. Dobra, weź inny level.
Pro only Pikefall.
Dobra. Tylko nie
Nawet spróbujemy z rowerkiem. Wow, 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 wow.
wiem, czy mnie dobrze słychać, bo jestem daleko od mikrofonu.
Chwila, to chodź bliżej, kurwa.
A Mr. Mafixa stąd ledwo co było słychać, więc nie jestem pewny.
Uwaga, uwaga, uwaga. Woo!
Nie.
A jak tam Timmy? Czekaj.
Patrz, rower poleciał.
A jak tam Timmy? Czym się zmieniało?
Nadział się gdzieś tam.
Czekaj, czym się zmieniało kamerę na Timmy'ego? O, shiftem? Nie. Kontrolem? Nie, no czym się zmieniało? Nie, tutaj są ustawienia. Shift, nie wiem, nie, a ja się nie znam. Dobra, o kurna, znowu.
Tam pisze. Shift i Ctrl L.
Save, save.
Te dwa.
Co?
Te dwa, Shift i Ctrl L.
Shift i CTRL razem?
Te dwa, no.
Tak jest napisane.
Tak pisze.
Rower wygrał, dziękuję. Tylko fanfary się zbagowały.
2 na 10. Dziękujemy.
<laughs> Dziękujemy. O, no, zapominam o tym. Zdjęcie. Już wróciliśmy, przepraszamy za...
A, gorączka Mr. Mafixa działa.
Znaczy, gdzie bądź. Dobra.
No, widzowie mogą wiedzieć, że jesteś chory,
Skoro impossible, to bierzemy...
może nie będą aż tak cię hejtować jak zwykle.
Wow, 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 co się dzieje? Wait, what? Co? Wow, ty, Olaf. Znaczy, wow, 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 wow.
Wypikasz to.
Wow, dobra, wypikam.
Jasne, że wypikasz.
Tego nie było. To się wytnie. Czyżbym wygrał? Ale to było impossible. Nasza druga prowadziła wygrana po prostu. Ja się cieszę, no nie?
Nie wypikasz tego, nie masz problemu do obróbki. Tylko nagrywasz Bandicamem.
Na YouTubie. Na YouTubie. Na YouTubie obrobię.
Tak. Bandicamem.
0% win. O to chodzi? Pobiegnę, dojadę. Ja pierniczę. O, telefon dzwoni. Dobra, już wszystko dobrze. Babcia dzwoniła, pytała się o samopoczucie.
Po co ty to mówisz? Nie pozwalasz mi mówić, że masz gorączkę, a mówisz, że babcia dzwoniła.
Sorry, there was a... Jaki problem? Jak to zagrać? O. Ale to jest impossible.
Założymy się, że coś się stanie?
Impossible.
Impossible!
Weź w grubego, jest bardziej odporny.
Ale tu nie można wybrać.
Aha, sorry. To sorry. Nie gram w Happy Wheels, nie no life.
Ja też nie wiem, zobaczę. O, tam była mina. Dobra, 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 dobra.
Aj, pchał się.
Sorki. Tak wyszło.
Co ja robię? Dobra.
To było przeklęte.
Weźmy, że tego nie widać.
No. O, tam, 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 tak! Szpikujcie go strzały, tak!
A czy na twoim mikrofonie mój głos jest tak dziwnie zmodulowany?
Jaki zmodulowany?
No, zmieniony. Bo wcale nie.
Działa wszystko dobrze.
Nie znasz mojego głosu.
Glasysy. More glasysy. Dobra, jakieś. A spoko. Dobra, dobra, dobra! Nie jedź, tam jest mina! O, dobra, ty mi tu Ło, kurna. O kurna, jeszcze żyję! Jeszcze żyje to! Jeszcze jest! Nie! Damn!
Wiem sam.
Ja walę, to było głupie, to przeżyję. Co to przeżyć?
Najgorsze.
Ło, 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 jeszcze żyję! Miałam się podobać, ale jadę. Widzicie moje poświęcenie. Ło, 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 ło. O kurna, bomby. Może niech teraz wybuchną.
Świta szyba
Jep, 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 jeszcze żyję. Jeszcze, jeszcze, tak, tak, tak. I co to kurna było?
Czekaj, spadniesz, może spadniesz w dobre miejsce.
Ej, ale co to <laughs> Ale co to kurna...
Patrz ten harpun. O!
Co to kurna było? Ja chcę replay obejrzeć. Tak gdzieś, czekaj, gdzie to było? Jaki tam paster.
Dobra.
Dobra, to były te miny. Co mnie tak w kosmos wywaliło, co? O, slowler. Aha, faktycznie. Dobra, dobra. Dobra, już wiadomo. Trowball. A trowball to on, no nie?
To jest fajne. Tak, każdy to lubi, każdy lubi ten moment, kiedy się dowie, że zginął.
O kurwa. Nie! Rzucę ciebie! Rzucę tobą! Nie wy...
Ale
What the fuck?
twoje serce lata.
O, czekaj, zapłyłam sobie na monitor.
Unlock win.
Win!
Jest! Dobra, to było...
Dziwne.
Tak, więcej niż dziwne.
No co ty cały czas Mafix?
No kurna. Sorry. Dobra, ostatnia mapka Bottle Run.
Teraz się nie ogarniesz, to powiem twoje imię i nazwisko. Już moje imię powiedziałeś.
Twoje już znają imię i nazwisko.
Ale nie.
A pewnego filmu?
Skąd miałem wiedzieć, z którego filmu?
Pamiętasz ten film? No nie pamiętasz tego filmu?
Pamiętam, ale skąd miałem wiedzieć, z którego filmu?
Ja wiem.
No właśnie.
Podobałem głosy i...
Weź naprawdę nie, po prostu nie przypominaj mi tego. Już w szkole mam
Dobra, okej. Wyłączamy czy nie?
Czemu?
No bo czas się kończy.
No to
Do widzenia! Kup se trąbkę do pierdzenia.